Siema, siema. Dzisiaj idziemy łowić legendarne ryby. Pokażę Ci drogę i wszystko. Droga leci na ekranie, a żeby złowić legendę, potrzebujesz wiosnę i deszcz. Od chatki Robin na prawo, i potem w dół i ważne jest to, żeby łowić na tym uskoku. Legenda złowiona, idziemy dalej. By złapać Crimsonfisha, potrzebujemy lato i słońce, a droga na niego prowadzi od plaży, pomostem w prawo, na drugi pomost i to tutaj. Jesienią w obojętnie jaką pogodę, z tego pomostu możemy złapać anglera, a droga od niego od sklepu Pira na prawo, przez mostek i na północ od Joja Marktu. Powinniście znaleźć ten mostek i łowić prosto z niego. Zimową legendą jest Glacierfish, którego możecie łowić tylko z tego miejsca, w obojętnie jaką pogodę. Droga od niego prowadzi od naszej farmy w dół, tymi pomostkami w prawo, potem skręcamy w lewo i z tej wypustki musimy łowić. Ostatni jest mutant carp, którego łowimy w kanalizacji o dowolnej porze roku i pogodzie. Żeby odblokować kanały, potrzebujecie oddać sześćdziesiąt artefaktów do muzeum. Dzięki za oglądanie, do następnego.